Ty, Dominika, mówiłeś mamie, o której będziesz w domu?
Nie.
A, szkoda. Bliżej, zdążycie jeszcze.
Siema.
Pięknie ci ludzie.
Dzień dobry! Dzień dobry!
Dobry.
Czy to jakaś tutaj jest przyjazd z Jeleniej Góry?
Ale czemu się pan do mnie
Bo ja lubię takich chłopaków.
Czemu się pan do mnie przytula? <laughs>
Co tam, jak tam, gdzie twój rowerek?
Ale o co chodzi?
<laughs>
Kuzyn. Mateusz, serio.
Chyba mnie pan z kimś pomylił.
Nie.
Nie?
Co tam? Jak tam nagrywasz? Na YouTubka?
No nie, tu sobie nagrywam, jak skaczą.
No myślałem, że my się ponagrywamy potem.
Kurde, no się nie da, no. <laughs> Cześć Mati.
Siema, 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 siema.
Cześć Mati. Mam nadzieję, że poprawiłem ci humor swoim przyjazdem tutaj.
Tak, tak, mega fajnie. O kurde.
<laughs> Czyli skojarzyłeś, że Guwer jest w Warszawie, to...
Ja skojarzyłem.
No.
Ja widziałem, że Guwer wczoraj przyjechał, miał być zlot, ale jednak go odwołał.
Sprzedałeś mnie. I właśnie Guwer też mnie sprzedał, bo dodawał relacje i właśnie myślałem, że jak tu przyjadę, to wiele osób mnie skojarzy, że jak Guwer jest, to pewnie Kopcik też gdzieś się tu kręci, nie?
No.
No, kurde, ale ile wiary ci tu przyjechało.
Fajnie, fajnie. Mega dużo dzisiaj jest osób, strasznie dużo.
Warszawa.
Jeszcze powiedz mi tak na szybko, stąd jeszcze się przemieszczamy w inne miejsca?
Tak, cały dzień będziemy jeździć.
Tak, tak. Będziemy tu, do wieczora będziemy jeździć. Po całej Warszawie.
Cały dzień. Jest dobrze, jest dobrze.
Git. A jakieś mniejsze hopy wchodzą w grę?
Dla początkujących.
Tak.
Zobaczymy.
Znaczy to są najmniejsze hopy.
Tutaj ta linia.
A tak to będzie jeszcze taki sterga w miarę duży, Agricola.
A, to ja będę dzisiaj tylko nagrywał. <laughs> Czyli ile ogólnie tutaj macie takich miejsc?
W Warszawie?
Jak lub... No?
To jest takie małe, ale takie główne miejsca, takie gdzie są duże hopy i w ogóle fajne miejscówki, no to głównie to jest Kazura i drugie takie trochę mniejsze to Nekro.
Nekro.
Ta, a tam też są stoliki?
Takie znane, nie?
Czy takie?
Na Nekro są same duże, można to nazwać, czyli trochę większe niż to.
No. Ale mi chodzi, czy są stoliki.
Jest i takie, tylko że trochę większe.
O, dobra, ale są.
Takie stoliki. I jest linia 9 takich, tylko że po trzeci hop już są gapy, już nie robią półek.
No.
A na Kazurze masz od małych hopek po hopy z 6 metrów przelotu, nie?
Idziemy na Kazurę?
Ale latają dobrze chłopaki. Ja to się tak powiem, 5 lat temu skakałem na rowerze i latałem właśnie, ale tak jak nie latałem, to nie chcę się wyglebić.
No potem, bo teraz jeszcze
Skoro on poleciał, a ty skaczesz? Skaczesz, bo ty też vlogi nagrywasz.
No ja latam, tak.
Ja nie skaczę już.
To dawaj tak, dobra, delikatnie tak spróbuję skoczyć, nie?
To mogę za tobą.
Ale dawaj. <laughs> Ale ja wiesz, ja powoli skoczę, nie? Nie masz psychy. Czekaj, bo tu musimy chyba po lewej, nie?
Ale z tobą chyba jeszcze nigdy tyle nie był.
Nie, nie, nie.
Jedź, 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 jedź.
Jadę, jadę. Ja to przejechałem po prostu.
Stłumiłeś mocno.
<laughs> No. Czekaj, niech się jeszcze, bo ja mam ten stres. Tacy mali, wiesz, lepiej skaczą ode mnie, nie?
Co ty mówisz? Ja to piąty raz skaczę.
Piąty raz w życiu.
Dawaj.
Ja to nigdy nie byłem.
To jest dzicz.
Czekaj, czekaj, bo znowu ktoś jedzie.
Jedź, nie bój.
Znowu ktoś jedzie.
Za nim, za nim.
Dawać, dawać, jechać, ja jadę ostatni, bo się połamie. <laughs> Dobra, jak już nikt nie jedzie.
<laughs> Jak chcę... Dobrze! No już się trochę lepiej było.
Lepiej było. No.
Ale damy szansę lepszym.
Jedź, żółwiczek.
Uuu, dobrze!
Jeszcze raz, bo trzeba nagrać! <laughs>
Jeszcze raz się tak samo wywróci.
Jo!
Wyszło, wyszło, wyszło. Rowerek masz fajny, ale co to jest? Co to jest? Startowałeś w jakichś zawodach?
Tak. A że tutaj Mateusz jest, wiesz, 5-4 team ma.
A, ten w czerwonym.
I to ja mam numerek 5-4, o, się złożyło.
I które miejsce zająłeś?
Zależy na których, bo na tych kazurkowych to byłem chyba z 4 razy na zawodach.
A jakiś vlog jest z tego nagrany?
Tak, u mnie jest mega dużo filmów na kanale.
Ale twój kanał się nazywa?
B4 RTMTB. Bart MTB przez czwórkę.
Rzucimy okiem na ten kanał.
Dziękuję.
Dobra prędkość, ale pedałuje. Tak śmiesznie wkleja. Ja się nie wklejam w ogóle. No 6 barów czy 8?
Nie, 4,5.
Dawaj młody! Ale lotę zaliczył. Wysoko, wysoko. Coś powiedział, że nagrodę wygrałeś.
Dziwna ta organizacja.
Dziwna sytuacja, no.
Był best trick, ale dopiero teraz oceniany.
Szyny złe
A podwozie też było złe.
i tory też były złe. Dawaj 3-6. To jak będzie jechał, to mu ten, nogę podnieś.
Bartek jest, chodź!
<laughs> Widzę, że tu pełna kultura dzisiaj obowiązuje. Ja się odsuwam. O! Ten patyk rzuciłeś.
To nie ja, to on! Większy kamienie to on! To on!
Tu większy rower od niego. Ale leci.
Rower większy od zawodnika! No jeszcze nie widziałem.
Taki młody i się nie boi. Ile ty masz lat? 11 i większy. Próbuję jeszcze bar spina zrobić i on lata większe hopy niż ja. Ale dobił tu. <laughs> Za drzewem to bezpiecznie, nie? A czekamy na następnego zawodnika, ale chyba za niedługo i tak zmieniamy spot. I leci Bartek. Dawaj Bartek!
Nie.
Ale lotę zaliczył. Ładnie się wkleił. Ten już nie.
Dobra, koniec! Koniec! Zapraszam wszystkich tutaj na dół!
Ej, bo jak jesteśmy tak wszyscy razem, to tu cieplej się robi, nie?
Cieplej, no.
<laughs>
O, media tu mogą być i organizator.
Ej, na dół powiedziałem, nie na górę! Proszę zejść!
Ej, może ja spróbuję krzyknąć. Wszyscy na dół!
Wszyscy stoją jak
Raz! Dwa! Trzy!
chłopie, coś ty zrobił.
Dobrze nam idzie. Może w trójkę tu zostaniemy. Będzie dobrze. No ja to niestety chyba nic nie wygrałem. <laughs> Żelki Haribo do wygrania były.
Gdzie teraz? Kto go powiesi?
Zmieniamy pozycję. Jak wszyscy idą, to wszyscy idą. To ja też pójdę zobaczyć, o co tam kamon.
Tą hopeczkę, tam na górze jest taka hopeczka i wklejać się trzeba w tą kostkę.
A co tu się stało?
A jakby ktoś potrzebował kopcika od serwisu, to ja tu jestem.
Kamień się wydarzył.
Ale właściciel żyje, więc wszystko okej. Pomóc mu, czy mu nie pomagać?
Ja bym mu pomógł.
Tak? Słuchaj, serwisanta masz obok siebie. Czekaj, mocniej ci zacisnę.
Nie da się już.
Nie da się, to szkłem dupę podetrzeć. O, tu trzeba coś więcej. Pokaż. Mogę tak chamsko im pomóc? Sorry, panowie. Ja to tak chamsko trochę zrobię. A, bo ci się przerzutka rozwaliła. Dajcie śrubokręt. Macie śrubokręt? Mam.
Nie, tej przerzutki nie było.
No, bo to trzeba jeszcze śrubkę dokręcić.
Nie, zostaw! Dobrze jest, zobacz, to jest na patencie, na trytytkę złapane.
Co to? Ale ma dźwięk. Nie, pancerz.
A ty przeleciałeś przez kierownicę, czy co? Czy po prostu...
A ja mam taśmę izolacyjną.
Ewakuację zrobiłem.
Mam taśmę izolacyjną.
Ale jak on to zrobił, co?
Tam skakał i tu się wdupcył w te kamienie.
Czyli on musiał gdzieś tutaj.
Ja podejrzewam, że on wybił się z tego, no bo tutaj masz wybicie.
No.
I po prostu dupnął w to.
Albo dziobem poleciał.
Co, i on stąd lotę zaliczył?
No, stąd i tam w bok jakoś.
Teraz zmieniamy miejscówkę.
No ja nie wiem, gdzie jest Agrykola.
Nie, ja pierwszy raz w Warszawie, drugi raz w Warszawie jestem.
Takie głośne piasty pokupywali, nawet się porozmawiać nie da.
Co?
Takie głośne piasty kupili, rozmawiać się nie da.
Co? Ty, rozmawiać się nie da, bo głośne piasty mają. A szczególnie ty. Dobrze! <laughs> Zobaczył łapkę. Wy chyba sprawdzacie moją kondycję ogólnie.
Naładuj się którego.
Cieniasy jesteście, tyle wam powiem. Pa, to jeszcze wbiegnę, nie? Co się robi?
Stergopuję.
Co to znaczy?
Że zjeżdżasz po tych schodach, ale omijasz pierwszy, od razu w drugie wskakujesz.
O k***a. Tyle to nie. Wózek ci pchałem, jak jechałeś na stadionie. No, <laughs> no, dosłownie, no.
Nie, to ja
Stałem przy bramie, krzyczałem, dawaj Endu, dawaj Mateusz.
Naprawdę pchał wózek?
No.
Bardzo dziękuję.
Jedziesz pierwszy.
Dziękuję.
Ja pewnie dopiero dziś tutaj bym zauważył. Albo na hop, nie no bo na hopce dużo nagrywałeś, tylko tam bym zauważył.
Albo bym się nie przyznawał, że to ja, że to ja. A ty powiedziałeś, to jest kopcik i to jest kopcik, a ty się przychodzisz do mnie przytulasz, no.
Chodź, pooglądam.
Albo poskakać. Ty, ale aż takich rozpędów to tutaj nie trzeba.
Ale żeś go dobił. No tak pół na pół bym powiedział.
W ogóle ten... Nie wiem, jak naprawdę czuję, jak miał zaraz coś walnąć.
Walnąć. To nie czuj.
Mam takie...
Dobra, uwaga z drogi, bo tu będziemy latać. To co, próba, nie? Jak walniesz tam, źle trafisz na te drugie schody i kantem walniesz obręczą.
Tak jak ja teraz.
No, jak masz do dupy oponę dętkę, to koniec, nie? I z buta lecisz. Dobra, ja lecę. Jazda! Kurwa, za szybko! To było coś, to było coś. Może też tak kiedyś będę potrafił, ale nie z moim brzuchem, który waży 86 kilo. Powiem ci tak, ja jeździłem na rowerze ładnych parę lat temu, nie?
No właśnie, ja się zdziwiłem. Dopiero się dowiedziałem niedawno, bo to, że masz serwis, to wiedziałem, ale to, że masz rower, to nie wiedziałem.
Tak, no ale głównie bardziej DH, nie? Zjazdy, single tracki, ban, tak, mamy strasznie dużo, dużo takich terenów, a u nas tak za bardzo
W końcu Jelenia Góra, nie? Macie tereny. My jesteśmy tak nazywani przez osoby na przykład właśnie z gór, przez jako płaskoziemcy, nie?
<laughs> płaskoziemcy.
Przez to, że mieszkamy tutaj na Mazowszu.
Tak. Dobrze polecieli. Straszą ludzi tutaj. Panie Andrzeju, wołają pana. Można popodziwiać. A czy teraz nie ma chętnych? Panie Andrzeju, panie Andrzeju. Ta, Andrzej <laughs> chce rower wziąć i skoczyć. Uwaga, jadą! Jadą! Dawać ogień, ogień, ogień! Wow! To są wyjadacze, to są wyjadacze. Jak oni się elegancko tam wklejają te schody. Ja dotąd dolatuję. Ale nagle ile widzów się tutaj zbiera. Taki rozpęd ma. Ale go dobił na krawężniku. Ale tu się można ładnie poskładać na tych schodach. Teraz lecimy na trzecią miejscówkę. Trzecia miejscówka?
Jest to taka górka obok Łazienek Królewskich i tam odbędzie się manual contest, czyli po prostu kto najdalej pojedzie na tylnym kole bez pedałowania.
Kiedyś robiłem dużego manuala, ale to było kiedyś, kiedyś. I na kołach 26 cali i ze sztywnym widelcem z przodu. Ale to było ładnie parę lat temu.
Kiedyś to było.
Kiedyś to było, ja mam co opowiadać wnukom albo wam. A teraz siłownią jakąś zacząć. Kilogramy zrzucić. A mnie kilogramy przyciągają do ziemi, jak skaczę. O, tu chyba jakieś strajki były. Warszawa cały czas żyje. Dla was to powinno być tylko chyba w jednym kierunku ścieżka rowerowa. Co, na policję trąbi? Teraz ci, co w tą stronę jadą, mają przerąbane. Jakby na autostradzie zawrócili. Tylko manual jest bez pedałowania.
Tak.
Spoko z was świry tutaj widzę w tej Warszawie.
Już powoli dojeżdżamy. O tam już jest miejscóweczka, więc zobaczymy, kto tym razem najdalej zajedzie. Ale ogólnie grube wyniki tutaj ludzie robią, więc jest wysoki poziom jak na warszawiaków.
Spróbujemy coś tutaj zrobić. A tu na...
Nie rób tego, bo bym odfrunął.
Ty, ten twój koleżka to wariat. My tu pitu pitu, ale po co myśmy tu przyjechali?
Manual contest robi.
Ej, robimy manuala, co wy tak siedzicie? <laughs> Ej, wygrałem tego manuala?
Tak.
O, jest pro. Uwaga, leci manual! Ciągnij, ciągnij, dobrze, dobrze. Trzymaj, trzymaj. Uwaga! Aj! Dobrze ci poszło.
Druga próba jeszcze, nie?
No tak. Fajna, spoko zajawka. Tutaj w Warszawie skumulują się w jednym miejscu, mają swoje zadania, a na samym końcu jakieś chociaż minimalne nagrody. Fajnie tu mają. Jest lepiej chyba niż we Wrocławiu.
Pytanie, bo ty mi przypominasz tych gości od Guwera, co...
Tak jest, kopcik od Guwera, to ja. Siemano.
Kto chce teraz?
Ja!
To grajcie papier na kamień nożyce.
Wygrałem. <laughs> Jeszcze jadę, jeszcze ja! O k***a. <laughs> Prawie, o, było blisko. Dawajcie, próbuję manuala, chyba że się wyje. Nie, sił brak. Fight, fight!
Gdzie jest k***a kądziu?
Ej, ty na rowerze! Słyszysz? Mafia rowerowa. To nawet ja polecę. Też lecisz za nimi?
Tak.
Lecisz, no. Co tu się dzieje? Ale ja też chcę to zjechać. Ty, bo ja tam w nich wjadę. Wszyscy idą za mną. <laughs> Ale tu stromo, fajnie. Dobra, moja kolej. Jest pusto? Dobra, pierwsza obczajka jest. Mogę! Uwaga, jedzie kopcik! Dzwonił na 112.
Czuję, że jeszcze lepiej pojadę. Ale lota pa... Dobra, jadę jeszcze raz.
Znowu?
Znowu, no.
Ja choćbym 5 lat jeździł, nie zjadę stąd.
Jadę! A tu jest zjazd. Dobrze poszło. Zbijacie na chatę?
No. Dzięki za dzisiaj.
Też dzięki za dzisiaj. Pałac Kultury jest blisko. Schodki? Czekajcie! Całe życie na strycie. Ten jak se leci na kole między ludźmi, niczym się nie przejmuje. <laughs> Słuchajcie, prank niestety na Endurze nie przeszedł totalnie, ale tutaj poznałem dużo ziomków, fajnie się jeździło.
Siema.
Tutaj są razem ze mną na same zakończenie, pod samym pałacem. Cykamy sobie jeszcze tutaj szybką fotę i lecimy odpoczywać. Fajnie było was wszystkich poznać, trzymajcie się, elo, do następnego odcinka. Nara, ciao! Ty na Enduro się Andrew, czekaj, jakoś Endur.
Endur.